Każdy, jeden trzyma emocje bardziej, jeden mniej, ja to też trochę, trochę rozumiem. Ciężko powiedzieć, czy tak, no może się trochę będę musiał rozwinąć. Też oczywiście nie wiem, jakbym sam się zachował, taki, bo wytłumaczyć mu po prostu w sposób racjonalny i pokazać na przykładzie, że ten chłopak, kiedy ma swobodę, tak, nie ma tych za dużo bodźców zewnętrznych, to on po prostu najlepiej gra, tak, sam podejmuje decyzje. A, wiadomo, od kogo to jest pytanie. Eee, jasne, że tak. Zawsze tak powtarzam mojemu prezesowi. Pomidor. <laughs> Nie dam się sprowokować.
Maciej Bartosiewicz to człowiek tysiąca pasji. Piłka nożna, żużel, boks, M M A, wędkarstwo czy darty to tylko nieliczne z nich. Najbardziej jednak poświęca się piłce nożnej i trzeba przyznać, że jak na razie świetnie mu to wychodzi. Maciek to również osoba bardzo wrażliwa, która nie potrafi przejść obojętnie obok zwierząt. Nic dziwnego, że w swoim życiu miał już wiele spotkań z psami, łosiami czy łabędziami. Zapraszam na rozmowę z niezwykle interesującą osobą, Maciejem Bartosiewiczem z drużyny A P M F S Gdańsk. Maciej Bartosiewicz z drużyny Akademii Piłkarskiej M F S Gdańsk jest już z nami. Cześć Maciek.
Siema.
Maciek, zaczynamy naszą rozmowę, więc powiedz mi, jakie towarzyszą Tobie emocje w związku z tym, z dzisiejszą rozmową?
Jest spokojnie. Póki co zobaczymy, jak się wywiad tutaj rozwinie. Czy będą emocje rosły. Na razie jest okej, luzik.
Okej. Słuchaj, powiedz mi, w ubiegłym tygodniu stoczyłeś bardzo pasjonującą walkę, y, z Bartkiem Berlikiem o tytuł trenera kolejki.
Działo się.
Działo się do samego końca właśnie i finalnie to Ty wygrałeś. Spodziewałeś się, że twoi fani nie odpuszczą do samego końca?
Szczerze powiedziawszy, no nie spodziewałem się aż takiego zaangażowania i takiego poruszenia, że tak powiem, aktywowania gdzieś tam już <laughs> znajomych znajomych, nie?
No. <laughs>
I nawet gdzieś tam śmiałem się, że jest tam jakiś szef sztabu u nas w cudzysłowie, który nawet miał konkretne momenty, kiedy przypuścić ten przysłowiowy atak, nie? Więc nie no, mega, mega, mega zaskoczenie, ale też bardzo, bardzo miło, nie? Z ich ze strony w ogóle naszego środowiska tak naprawdę, czy to rodzice, czy, czy trenerzy, czy znajomi.
Mhm.
I to jakoś nie zależało mi oczywiście tam bardzo na tym, tak, bo to są jakieś konkursy, ale, ale jakby to zaangażowanie naprawdę aż przerosło moje oczekiwania, nie? Jakbym być szczery, nie?
Mhm.
Także.
Spodziewałeś się w ogóle nominacji?
Eee, Jeżeli trochę tak, tam jeżeli nasza drużyna, yy, że nie wiem, zależy jakie kryteria, tak, ale jeżeli gdzieś tam przeczytałem, że, że wygraliśmy wszystkie, wszystkie spotkania sześć na sześć, no to e, gdzieś tam może się z tym liczyliśmy, nie?
No wynik między innymi jeszcze zgrany. Mhm. No dobra, okej. Powiedz mi, właśnie wiosną teraz wystawiliście dwie ekipy w najmłodszej kategorii wiekowej, no i obie właśnie spisały się znakomicie. Wygraliście wszystkie swoje spotkania w poprzedniej kolejce.
Mhm.
Zaskoczony byłeś postawą swoich zawodników, czy, czy jednak to, co robicie na treningach, w końcu udało Wam się przełożyć również na, na mecze?
Myślę, że to jest właśnie y, punkt powiedziany, że cieszy mnie najbardziej to, że y, mocno pracujemy na treningach, nad tym, żeby tu się chłopaki, chłopaki i dziewczyny, bo mamy też e, dwie dziewczynki grające e, i to się przekłada gdzieś tam, tak?
Mhm.
Nasze uwagi, e, e, tutaj nasze, nasze założenia. Oczywiście nie, nie przesadzamy z tym, dajemy im przede wszystkim się cieszyć z gry i grać piłkę, ale fajnie, że dodatkowo dochodzi tam jakiś element czy zwycięstwa, czy przede wszystkim dużej ilości strzelonych bramek, bo uważam, że na tym roczniku to, to jest gdzieś tam najważniejsze, także e, no super, no, oby tak dalej, nie?
Mhm. No dobra, tak jak rozmawiamy o treningach, to powiedz mi, na co kładziecie największy nacisk podczas treningu właśnie w tej kategorii wiekowej?
Aktualnie myślę, że mogę powiedzieć, e, skupiamy się na elemencie gry jeden na jeden najbardziej, e, w tym tutaj w skrzacie, tak? E, głównie, tak, jeden na jeden, odwaga w, w podejmowaniu tych decyzji, tak, w, odwaga też w odbieraniu piłki, żeby być aktywnym na boisku, tak, żeby nie łapać tych momentów, kiedy gdzieś tam zamiast biegać, to sobie obserwuję, nie?
Mhm. <laughs> No to jest dosyć powszechne akurat w tej kategorii wiekowej, nie?
Także oczywiście, zgadza się. Jest to, jest to oczywiście, nie jest to łatwa sprawa, ale, ale myślę, że na to głównie kładziemy nacisk, nie? W pierwszej kolejności.
Mhm. No dobra, dzisiaj już trwa jedna ekipa, miała okazję rozegrać swoje spotkania, czekasz teraz na, na drugą.
Tak jest.
Jak poszło tej ekipie? Możemy spodziewać się powtórki z, z tego, co było yy, dwa tygodnie temu?
Ja to nie jestem taki dobry w, <laughs> w śledzeniu wyników, ale nie, nie będzie na pewno powtórki sprzed tygodnia, tak powiem, nie?
Okej, <laughs> okej, no dobra, tej wyników jeszcze nie możemy zdradzić. To będzie, to będzie, one będą dostępne oczywiście na stronie internetowej. Myślę, że w momencie publikacji już to będzie wiadomo.
Ale jestem zadowolony, żeby nie było, tak? Z zaangażowania i z gry, także to jest najważniejsze.
Tak, zgadza się. To, to akurat tutaj jest najbardziej istotne w tym wieku. Dobra, przejdźmy trochę do, do pytań prywatnych. Powiedz mi, jak to się w ogóle stało, że zostałeś trenerem?
Eee, gdzieś tam kiedyś zawsze mi to kiełkowało w głowie. Oczywiście tam piłką się pasjonuję, czy w ogóle sportem całe życie. Eee, Coś tam zawsze gdzieś przy tej piłce człowiek robił. Nie grałem nigdzie, powiedzmy, ale, ale gdzieś tam też lubiłem tą stronę właśnie, mm, że tak powiem, z boku, tak, z punktu widzenia trenerskiego, gdzieś tam e, zaczęło się gdzieś tam od grania w menadżery e, piłkarskie oczywiście, <laughs> także wszelakie i, i bardzo mnie to zawsze ciągnęło, gdzieś tam jakieś, jakieś, jakaś taktyka, jakieś ustawienie składu i tak dalej, więc gdzieś to zawsze, gdzieś to kiełkowało.
Mhm.
E, no i cztery lata temu zrobiłem kurs, tak, poszedłem, zapisałem się na kurs, mówię, spróbuję. Yy, udało się ukończyć, więc od razu podjąłem pracę yy, praktycznie w, yy, tutaj w, jeszcze M F S-u nie było, ale powiedzmy jeszcze, jeszcze już współpracę jakby yy, z, z, tutaj z ludźmi, teraz, którzy są odpowiedzialni za M F S, więc czterech lat praktykuję i tak, od samego początku z Jankiem, więc i no w sumie w szoku jestem, że aż tak to szybko już minęło, nie?
Mhm. Czyli od samego początku z Jankiem.
Ale, ale, ale tak powiem, jakby z każdym, z każdym miesiącem, z każdym rokiem jest, wydaje mi się, coraz, coraz bardziej mi się to podoba i coraz bardziej się, powiedzmy, gdzieś tam, w, kolokwialnie mówiąc, wkręcam, nie?
No. <laughs> Okej, no dobra. Cztery lata, no to już jakieś doświadczenie jest. Powiedz mi, jaka jest według Ciebie najtrudniejsza rzecz w pracy trenera?
Uj, myślę, że na pewno nie jedna, nie?
No.
Ciężko powiedzieć, czy tak, no może się trochę będę musiał rozwinąć, aczkolwiek no jest to gdzieś tam, zawsze mówię, że to trzeba mieć trochę do tego taką czutkę, nie? Między, między powiedzmy gdzieś tam trzymaniem w ryzach jakby drużyny, czy na treningach, czy tam na meczach, czy w ogóle w jakichś relacjach interpersonalnych z dziećmi, tak? Większymi, młodszymi. Ale też, żeby nie przegiąć, tak? Żeby, żeby tej śruby za bardzo też może nie przykręcać. Trochę być kolegą, trochę być, trochę być takim, ale wiadomo, żeby ten, tego autorytetu nie tracić.
Mhm.
Ciężko, tak mówię, zawsze jak z kimś rozmawiam, to mówię, trzeba mieć to wyczucie. Nie jest to łatwe, uważam, że to nie jest też, też dla każdego, dlatego każdy, każdego gdzieś tam szanuję za, za to, że się tego podejmuje. No co, bardzo ekscytująca, emocjonująca, ale trudna jest praca z rodzicami. To chyba, to chyba każdy wie.
Mhm. A co jest najtrudniejsze według Ciebie? Albo, albo, albo bo to jest temat, który czasami się pojawia, natomiast co jest według Ciebie najtrudniejsze właśnie w tych relacjach?
Myślę, myślę, że każdy rodzic ma po prostu...
Jest trenerem piłki? <laughs>
Nie, no jakby ma bardzo duże ambicje po prostu też, nie? E, Czy swoje, czy też to przekierowuje na dzieciaka i po prostu, no, Nie każdy, jeden trzyma emocje bardziej, jeden mniej, ja to też trochę, trochę rozumiem, ale no gdzieś tam właśnie, czy to na jakimś turnieju, czy, czy no szczególnie na turniejach, tak, na jakichś meczach, żeby, nie wiem, rozmawiać z tymi rodzicami, mówić, żeby gdzieś tam to dziecko grało, bo wytłumaczyć mu po prostu w sposób racjonalny i pokazać na przykładzie, że ten chłopak, kiedy ma swobodę, tak, nie ma tych za dużo bodźców zewnętrznych, to on po prostu najlepiej gra, tak, sam podejmuje decyzje.
Mhm. Wtedy kreatywność najbardziej się uruchamia, nie?
Dokładnie, tak, więc yy, też oczywiście nie wiem, jakbym sam się zachował w takiej sytuacji, aczkolwiek yy, no też rola trenera mi się wydaje jest taka, żeby właśnie gdzieś to, to też wypośrodkować, żeby nie było za dużo tych emocji, żeby ten dzieciak też yy, mógł właśnie swobodnie sobie grać, nie?
A rozmawiacie w klubie na przykład o tym? Robicie takie spotkania z rodzicami, czy nie?
Yy, nie, musi, nie, nie było takiego spotkania, nie było takiej potrzeby, żeby, yy, nie wiem, nie było takiej sytuacji, która wymuszałaby to, że wiesz, że robimy spotkanie i, i bo coś się zadziało, zawsze staram się tam się przypominać, nie?
Mhm.
Rzucić jedno, drugie zdanie.
Okej.
To, to też nie jest jakiś duży problem, od razu mówię u nas, bo więc jakby nie ma też takiej potrzeby, ale gdzieś tam staram się zawsze gdzieś rzucić jakieś zdanie, jak widzę, że, że, że jest, jest taka potrzeba, nie?
Mhm. Okej. Masz taki mecz, który najbardziej utkwił Ci w pamięci?
Mecz?
No.
Oj, jeden mecz,
Taki, który najbardziej Ci zapadł w pamięć.
który prowadziłem jako trener, tam, kurczę, no to zaskoczony jestem.
Tak. Tak.
Mm, yy, musiałbym się zastanowić, ale jeśli mi nic nie przychodzi do głowy tak na szybko, no to, no to pewnie było kilka takich meczy, nie?
Pewnie już, no.
Albo pewnie bym znalazł za chwilę, nie?
Okej.
Było takich kilka meczy, nawet pewnie gdzieś tam niezakończonych pozytywnie, bo gdzieś tam, <laughs> czy to sędzia coś tam, miałem taki mecz, że po prostu y, sędzia na przykład wskazał, że strzeliliśmy bramkę, po, a po czym po protestach drużyny przeciwnej gdzieś tam stwierdził, że no, że nie ma tej bramki, nie?
Może wideoweryfikacja była na turnieju.
No, pytałem się właśnie, <laughs> żebyśmy, czy to, gdzie, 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 ten, gdzie ten monitor, szukałem tego monitora, nie?
<laughs>
Gdzie on tam sprawdza, ale no niestety go nie było, nie?
No.
Także
No dobra, a co, co chciałbyś osiągnąć ze swoimi zawodnikami? Co uznałbyś za sukces swojej pracy na przykład?
ja bym chciał, yy, chciałbym, żeby moi podopieczni, czy, czy, czy kilku, czy jeden, czy iluś podopiecznych po prostu e, mając jakieś tam podstawy, bazę, bazę, e, nie wiem, zachowania się na meczu, po prostu jakąś, mam pewną filozofię grania w piłkę, tak? I fajnie było, żeby moi podopieczni po prostu przez to, że jeszcze realizując tą filozofię, dodatkowo czerpali z tego radość, tak? Wiedzieli, że, bo to nie jest jakieś widzi mi się, że ja chcę coś wymyśl, wymyśliłem i teraz im narzucam i nie wiedzą, po co to robią, tylko żeby jednocześnie fajnie grali w piłę, cieszyli się przy tym, robili fajne akcje, zdobywali bramki i, i mi się wydaje, że im więcej takich zawodników uda mi się gdzieś tam e, wychować, tak, w cudzysłowie, to, to myślę, że to jest, to jest taki sukces, nie?
Mhm.
No dobra. A gdyby nie piłka nożna, to? Co robiłby dzisiaj Maciej Bartosiewicz?
Gdyby nie, <laughs> gdyby nie piłka nożna,
No?
sport, bym sobie znalazł jakieś na pewno zajęcie, nie, w sporcie.
No tych pasji wiemy, że masz dużo, jeśli chodzi o sport.
Eee, nie wiem, rower.
No dobra.
Ciężko mi powiedzieć, ale nie, no nie, nie ma, nie ma, nie ma. Piłka nożna.
Okej, słuchaj. Dwie części mamy już za sobą, zostaje trzecia, czyli ta przez wielu zwana najciekawszą, czyli pomidor.
Szybciutko.
Jest dziesięć pytań, w Twoim wypadku czternaście. czternaście pytań, odpowiadasz tak lub nie. Jeśli uznasz coś za stosowne, to będziesz mógł jednym lub dwoma zdaniami odnieść się do tego. No i raz możesz użyć słowa pomidor. Czy zasady są znane?
Znane, muszę uważać z tym pomidorem.
Czy jesteś gotowy?
Yy, zawsze jestem gotowy.
No dobra, to zaczynamy. Pytanie numer jeden. Jest wiele sposobów na poderwanie dziewczyny, a moim ulubionym sposobem jest podryw na właściciela firmy budowlanej.
Tak. Tak lub nie?
Tak, okej.
Tak, zdecydowanie tak. Pozdrawiam yy, zadającego te pytania. <laughs>
Dobrze. Y- już sekundka. Mm. <laughs> Nie jestem włóczykijem, ale pewnego razu postanowiłem wyprowadzić się z domu. Co ciekawe, wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy spakowałem do jednego plecaka.
Tak.
Pytanie numer trzy. Nie unikam spotkań ze zwierzętami, a najbardziej w pamięci zostają mi te z psami.
Yy, tak, i te pozytywne, i negatywne. <laughs> Zdecydowanie.
Okej. Okay. Pytanie numer cztery. Jest wiele pięknych miejsc w Polsce. Ja najchętniej wybrałbym się do Tarnowa.
<laughs> Niestety nie.
Czemu?
<laughs> Niestety nie. Jest historia na ten temat. Yy, kiedyś. No,
Z tego co wiem, to związana z żużlem.
tak, związana z żużlem jakby, no nie wiem, już z kilka lat się wybieramy <laughs> z kumplem. Pozdrawiam ciebie, <laughs> Błażej. I, no i do tej pory nie dojechaliśmy, <laughs> ale plany były ambitne. Ale my, myślę, że wybrałbym lepsze miejsce niż Tarnów. Z całym szacunkiem dla, dla Tarnowa.
Okej, do, do tego też jeszcze, do tego też jeszcze przejdziemy. No dobra, pytanie numer pięć. Mam nadzieję, że po dzisiejszej rozmowie dostanę zaproszenie na galę Fame M M A. Dotychczas stoczyłem tylko jedną walkę wręcz i to poza ringiem, ale bilans niestety nie jest dla mnie korzystny. <laughs>
<laughs> Nie wierzę.
Yy, ale pytanie jest abstrakcja totalna. Yy, aktualnie yy, nie marzę o angażu w <laughs> żadnej freakowej federacji.
Ale, ale walkę już masz za sobą.
No niestety, znaczy druga część zdania jest prawidłowa, tak, tak. Może kiedyś bilans podreperuję, no.
No dobra, przechodzimy, mam nadzieję, że wtedy na ringu, na ringu, a nie poza ringiem.
Dokładnie, dokładnie.
Lecimy dalej, pytanie numer sześć.
Ale dobre pytanie, soczyste, nie?
A P M F S Gdańsk to świetny klub do rozwoju. Mógłbym tu pracować nawet za darmo.
Ha. Wiadomo, od kogo to jest pytanie. Eee... Jasne, że tak. Zawsze tak powtarzam mojemu prezesowi.
Tak?
Tak.
No dobra. To Janek, mam nadzieję, że <laughs> weźmiesz to pod uwagę. Lecimy dalej. Pytanie numer siedem. Mam wiele pasji. Jedną z nich jest wędkarstwo i biwakowanie. A bakcyla do tego złapałem po obejrzeniu filmu Tajemnice Brokeback Mountain.
Pomidor. <laughs> Nie dam się sprowokować.
No dobra, to patrz w kamerę, bo widzę, że unikasz tego kontaktu. <laughs> To pozdrawiamy dla osób, które chciały zadać to pytanie. Niestety jest pomidor. No dobra, lecimy.
Dlatego, że czy powiem tak, czy nie, to wątpię, czy będzie dobra odpowiedź, nie?
Okej, <laughs> okej, więc już pomidora wykorzystałeś, już go nie masz, lecimy dalej. Gdyby kiedyś była taka infrastruktura sportowa jak teraz, to moja kariera potoczyłaby się zupełnie inaczej. Zamiast w P L trzy grałbym teraz w lidze JomaFive Senior. <laughs>
Czekałem na jakiś, wiesz, Liga Mistrzów. Nie.
Nie.
<laughs> Nie.
<laughs> No dobra.
Myślałem, że skończysz jakoś Barceloną, szczerze, ale...
Nie, no to mówimy, wiesz, o topowych ligach.
Ale Liga, ale Liga JomaFive Senior, no to, to, to zupełnie wyższy level niż jakaś Barcelonka, nie?
Dlatego, dlatego wiesz, patrzymy topowo.
Proste. Ale jednak nie, jednak nie.
Patrzymy topowo. No dobra. Lubię wiele gatunków muzyki, jednak najbardziej relaksują mnie utwory Zbigniewa Wodeckiego. Uważam, że jest on dużo lepszy od Eda Sheerana.
Dużo lepszy.
No.
Yy... Lubię też, szanuję kawałki yy, pana Zbyszka, ale yy, odpowiedź brzmi nie.
Jednego i drugiego?
Yy, jednak zdarzyło mi się być na koncercie Eda, więc uważam, że top artysta.
No dobra. Byliśmy w Tarnowie, więc teraz przenosimy się nad Podlasie. Podlasie to piękny region pełen, pełno tam dzikich zwierząt. Podczas swojego pobytu miałem okazję się o tym przekonać podczas bliskiego spotkania z, łoś, z łosiem.
Zdecydowanie tak. To od razu było mocne, mo- mocny wjazd na Podlasie.
No dobra, to nie, nie, nie brniemy, nie wchodzimy w szczegóły, w szczegóły, więc dalej pytanie numer jedenaście, dobrze nam idzie.
Dobra.
Wiele lat grałem w menadżer piłkarski, aż w końcu postanowiłem założyć swoją drużynę.
O.
Nazwałem ją Pędzący Bimber.
Oczywiście, że tak. I mało tego, również w P L trzy występowaliśmy, drużyna nasza pod taką nazwą.
Jak wam poszło?
Świetnie. Solidne śred-, środek tabeli w silnej trzeciej lidze.
Tak?
No pewnie.
No dobra, słuchajcie, ja mam dla was propozycję, możecie się zawsze sprawdzić w pierwszej lidze. <laughs> Tutaj u nas na obiektach Jaguara.
Eee,
Lecimy dalej, pytanie numer dwanaście. Po zakończeniu przygody piłkarskiej zaskoczę wszystkich i zrobię karierę w dartach.
tak. Zacząłem się, zacząłem się rok temu pasjonować dartem, obejrzałem Mistrzostwa Świata pierwszy raz i aktualnie posiadam tarczę w domu i coś tam trenuję.
Pasjonujesz się dartami?
Eee, najlepsi darterzy gdzieś tam, ostatnio chyba mistrzem świata, czy tam jeszcze wcześniej został jakiś tam pięćdziesięcio-sześćdziesięciolatek, więc wszystko przede mną. Można powiedzieć, że, że młodziutki jestem, tak.
No to tutaj zdecydowanie ma, ma, masz jeszcze czas.
Zaskoczę, zaskoczę.
Okej. Okay. Trzynaste pytanie, przedostatnie. Podczas swojej przygody piłkarskiej grałem w wielu klubach. Jednak w żadnej nie było tak dobrej atmosfery, jak w zespole Wesołe Bananki.
<laughs> Już prawie zapomniałem o tym. Eee, była dobra atmosfera, ale nie. Jednak nie.
Co to był za klub Wesołe Bananki, jak można dopytać?
O Jezu, to jest historia grania w piłki, na piłce plażowej.
Tak?
Tak, za dzieciaka jeździliśmy w wakacje na turnieje, e, bodajże się chyba Siemens Cup nazywały w Sopocie.
Mhm.
I trzeba po prostu się, na, na biegu trzeba było wymyśleć nazwę, więc żeby się zawsze gdzieś tam wyróżniać. Nie zawsze się wyróżniliśmy piłkarsko na boisku, więc chociaż, yy, wiesz, z innej strony, więc taka padła nazwa. Ale jestem w szoku, że takie coś. <laughs>
No i ostatnie pytanie. Lubię wieczorami wracać Uberem do domu, a rozmowy z kierowcami Ubera są niezwykle interesujące.
Zdecydowanie tak. Chociaż ostatnio staram się być yy, mniej rozmowny. <laughs> Ale tak. Trochę mam ten etap za sobą, mam nadzieję.
No dobra, dobra, słuchaj. Dobrnęliśmy do końca. Ciężko było czy nie? Czy spodziewałeś tak, takich pytań?
Huh. Nie, pytania w ogóle chciałbym wszystkim podziękować yy, <laughs> zadającym.
Ja, ja również chciałem podziękować wszystkim informatorom.
Yy, forma pytań naprawdę bardzo, na, na bardzo wysokim poziomie. Nie spodziewałem się aż tak, tak, aż tak dobrych pytań, chociaż wiem, że stali za tym bardzo kreatywni ludzie, więc, <laughs> więc poziom musiał być wysoki. Ale nie, ja się bardzo dobrze bawiłem.
Okej, słuchaj, ja również się bardzo dobrze bawiłem, dlatego teraz przechodzimy już do wręczenia nagród. Zaczynamy. Nagroda dla Ciebie, czyli voucher od naszego partnera do pizzerii Włoszczyzna. Jest to jedna z najlepiej ocenianych restauracji tutaj w Trójmieście.
Chciałem powiedzieć, że to jest bez beki moja ulubiona pizzeria.
Naprawdę?
Naprawdę. Na garnizonie.
Mógłbyś to, mógłbyś to jeszcze raz powtórzyć głośno do kamery?
Zareklamować?
Tak.
Chciałem powiedzieć, że Włoszczyzna jest moją ulubioną pizzerią. Mieści się we Wrzeszczu na garnizonie. Zapraszam. I to nie jest, to może być moja reklama kiedyś.
Dobrze. Dobrze. Okej, to teraz dla zespołu, dla jednego z Twoich zespołów voucher do klockowni.
To jest najważniejsze.
Tutaj zajęcia, a także voucher do Kreatywnej Akademii Kaseta na zajęcie, na zajęcia tutaj również bardzo ciekawe warsztaty artystyczne, proszę bardzo.
Super, dziękuję bardzo. Dziękuję.
No i słuchaj, na, na, sam, na samym zakończenie chciałem Ci jeszcze pogratulować tutaj od Bartka Berlika, z którym toczyłeś bardzo, bardzo pasjonującą rywalizację. Chciałem, żebym Ci pogratulował, więc moje gratulacje idą do Ciebie. I na koniec jeszcze tutaj prezent od zarządu Akademii Piłkarskiej M F S Gdańsk.
Bardzo miło.
Yy, umowa o wolontariat. Umowa o wolontariat. Yy, jak tutaj mogę przeczytać, na sześć dodatkowych jednostek treningowych z dziećmi tygodniowo w klubie A P M F S Gdańsk do końca aktualnego sezonu, czyli widzimy jednak, ten klub wsłuchuje się w potrzeby swoich trenerów. Proszę bardzo, podpisana przez Janka Limana. Dla Ciebie do realizacji obowiązuje od najbliższego tygodnia, czyli od jutra.
siódmego maja. Obowiązuje od, od podpisania, nie? Także.
Od podpisania myślę, że to akurat długopisu nie mamy sobą, ale to zaraz, formalności zaraz za załatwimy.
Ale. A, spokojnie. Na pewno zaraz, na pewno zaraz podpiszę.
No dobra, to tyle. Bardzo serdecznie Ci dziękuję. A moim i Państwa gościem był Maciej Bartosiewicz z drużyny A P M F S Gdańsk.
Dzięki bardzo.
Gratulacje.
Dzięki bardzo.
Okej, mamy to.
Wstępniak.